Czereśnie to nie tylko deser, to prawdziwa skarbnica cennych substancji. Wykorzystywano je nie tylko dla poprawy samopoczucia, ale także do leczenia różnych dolegliwości. W tym wideo opowiemy, dlaczego czereśnie są tak wartościowe dla kobiet i mężczyzn, jak pomagają zachować urodę i zdrowie oraz dlaczego ich pestki mogą być prawdziwym skarbem dla Twojego organizmu. Historycznie pierwsze jagody pojawiły się w starożytnym Rzymie. Uważa się, że czereśnie po raz pierwszy spróbowali podróżnicy w Kerasuncie. Przez długi czas owoc ten nie był popularny, aż ludzie zauważyli, że przyciąga ptaki i nazwali go ptasią wiśnią. Wiele lat później, pod koniec XV wieku, owoc przemianowano na znane nam dziś czereśnie. Czereśnie to prawdziwy superowoc, pełen wielu korzystnych substancji, które pozytywnie wpływają na organizm. Przede wszystkim czereśnie są bogatym źródłem antyoksydantów, takich jak antocyjany i kwercetyna. Te substancje pomagają neutralizować wolne rodniki, zapobiegając stresowi oksydacyjnemu, który może prowadzić do przedwczesnego starzenia i rozwoju różnych chorób, w tym nowotworów. Regularne spożywanie czereśni wzmacnia układ odpornościowy, zmniejsza ryzyko stanów zapalnych i wspiera zdrowie komórek. Czereśnie są również znane ze swoich naturalnych właściwości przeciwzapalnych. Zawierają antocyjany, silne antyoksydanty, które pomagają zmniejszyć stany zapalne stawów, co jest szczególnie korzystne przy artretyzmie, reumatyzmie i innych przewlekłych chorobach zapalnych. Te substancje mogą blokować enzymy odpowiedzialne za procesy zapalne w organizmie, co prowadzi do zmniejszenia bólu i obrzęków. Badania pokazują, że regularne spożywanie czereśni może zmniejszyć ból związany ze stanami zapalnymi i poprawić ruchomość stawów. Ponadto czereśnie mają pozytywny wpływ na serce i naczynia krwionośne. Pomagają obniżać poziom złego cholesterolu we krwi i utrzymywać prawidłowe ciśnienie dzięki wysokiej zawartości potasu. Potas sprzyja usuwaniu nadmiaru soli z organizmu, zapobiegając zatrzymywaniu płynów i zmniejszając obciążenie serca. Wszystko to obniża ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, takich jak zawał serca, udar czy nadciśnienie. Dodatkowo flawonoidy i kwercetyna w czereśniach wzmacniają ściany naczyń i poprawiają ich elastyczność, co sprzyja lepszemu krążeniu. Czereśnie to również naturalny środek poprawiający trawienie.
Zawierają dużo błonnika, który stymuluje perystaltykę jelit, poprawia trawienie i pomaga pozbyć się zaparć. Błonnik normalizuje mikroflorę jelitową, tworząc korzystne warunki dla pożytecznych bakterii. Jest to szczególnie ważne dla osób z przewlekłymi problemami trawiennymi. Dzięki niskiemu indeksowi glikemicznemu czereśnie pomagają kontrolować poziom cukru we krwi, co jest istotne dla diabetyków lub osób zagrożonych cukrzycą. Antyoksydanty w czereśniach zmniejszają insulinooporność, co może pomóc w zapobieganiu cukrzycy typu 2. Teraz przyjrzyjmy się, jakie unikalne właściwości czereśnie przynoszą kobietom i mężczyznom. Czereśnie mają szczególne właściwości ważne dla zdrowia kobiet. Dzięki wysokiej zawartości witaminy C poprawiają stan skóry, zwiększając jej jędrność i świeżość. Witamina C stymuluje produkcję kolagenu, kluczowego białka odpowiedzialnego za elastyczność skóry, co pomaga zmniejszyć zmarszczki i zapobiega przedwczesnemu starzeniu. Czereśnie pomagają też regulować równowagę hormonalną. Zawierają substancje, które mogą łagodzić objawy zespołu napięcia przedmiesiączkowego, takie jak drażliwość, wahania nastroju czy wzdęcia. Mogą również łagodzić objawy menopauzy, takie jak uderzenia gorąca i nocne poty, dzięki swoim właściwościom antyoksydacyjnym i przeciwzapalnym. Dla kobiet dbających o wagę czereśnie są doskonałym wyborem, ponieważ są niskokaloryczne i bogate w błonnik, co pomaga kontrolować apetyt i przyspiesza metabolizm. Utrzymują stabilny poziom cukru we krwi, co zapobiega nagłym spadkom energii i uczuciu głodu. Czereśnie są korzystne także dla męskiego zdrowia. Ich regularne spożywanie może zmniejszyć ryzyko rozwoju prostaty i innych chorób gruczołu krokowego dzięki silnym właściwościom przeciwzapalnym. Antyoksydanty w czereśniach chronią komórki przed uszkodzeniami i poprawiają stan naczyń, co jest ważne dla potencji i zdrowia układu rozrodczego. Ponadto czereśnie mogą pomóc w zapobieganiu chorobom serca, co jest szczególnie istotne dla mężczyzn, u których ryzyko zawału i udaru jest wyższe niż u kobiet. Witaminy i minerały, takie jak potas, magnez i kwas foliowy, wspierają pracę serca, obniżają ciśnienie i poprawiają krążenie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych interesujących materiałów, przed nami jeszcze wiele niespodzianek. To pytanie wywołuje wiele dyskusji, gdyż oba te owoce są niezwykle zdrowe. Istnieje jednak kilka kluczowych różnic między czereśniami a wiśniami. Czereśnie to słodszy owoc o niższej zawartości kwasów, podczas gdy wiśnie mają wyraźny kwaśny smak i zawierają więcej kwasów organicznych, takich jak jabłkowy i cytrynowy.
Dzięki temu wiśnie mają silniejsze działanie antyoksydacyjne. Jeśli chodzi o korzyści zdrowotne, wiśnie są bogatsze w witaminę C i antyoksydanty, takie jak antocyjany, które pomagają zwalczać stany zapalne i mogą zmniejszać ryzyko chorób przewlekłych, takich jak rak i cukrzyca. Czereśnie z kolei słyną z wysokiej zawartości potasu, ważnego dla zdrowia serca i utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi. Ostatecznie oba owoce są niezwykle korzystne, a wybór zależy od Twoich celów. Jeśli zależy Ci na antyoksydantach i wsparciu odporności, wybierz wiśnie. Jeśli potrzebujesz więcej potasu i chcesz wspierać zdrowie serca i naczyń, czereśnie będą lepszym wyborem. Liście i pestki czereśni również zasługują na uwagę, gdyż mają wiele korzystnych właściwości. Liście czereśni zawierają kwasy organiczne, garbniki i witaminę C, co czyni je doskonałym składnikiem herbat i naparów. Napary z liści czereśni pomagają przy stanach zapalnych, usuwają nadmiar płynów i poprawiają funkcję nerek. Mają także lekkie działanie moczopędne, co jest pomocne przy obrzękach i infekcjach układu moczowego. Ponadto herbata z liści czereśni może wzmacniać układ odpornościowy i chronić organizm przed wirusami. Pestki czereśni, wbrew powszechnej opinii, również mają cenne właściwości. Zawierają oleje i glikozydy, które przy odpowiednim użyciu działają przeciwzapalnie i przeciwbólowo. Napary na bazie pestek są stosowane w medycynie ludowej do leczenia bólów stawów i stanów zapalnych, takich jak artretyzm. Oleje z pestek są także wykorzystywane w kosmetyce, szczególnie w pielęgnacji skóry i włosów, ponieważ są bogate w kwasy tłuszczowe i antyoksydanty, które odżywiają i regenerują komórki skóry. Mimo licznych zalet czereśni, istnieją pewne przeciwwskazania, które należy wziąć pod uwagę. Osoby z alergią na owoce powinny być ostrożne z jedzeniem czereśni, gdyż mogą one wywołać reakcje alergiczne, w tym swędzenie, wysypkę, a nawet obrzęk. Nadmierne spożycie czereśni może prowadzić do problemów trawiennych, zwłaszcza u osób z wrażliwym żołądkiem lub jelitami, powodując wzdęcia, biegunkę czy skurcze. Ponadto czereśnie mogą podnosić poziom cukru we krwi, więc diabetycy powinni je spożywać z umiarem i ostrożnością. Osoby z tendencją do tworzenia kamieni nerkowych powinny kontrolować spożycie czereśni, ponieważ zawierają one szczawiany, które mogą sprzyjać ich powstawaniu.
Na koniec, mimo korzyści pestek, nie należy ich spożywać w dużych ilościach, gdyż zawierają amigdalinę, substancję, która w wysokich dawkach może być toksyczna, prowadząc do zatrucia, jeśli pestki zostaną przeżute. Czereśnie to nie tylko smaczny letni owoc, ale też prawdziwa skarbnica cennych substancji dla naszego organizmu. Pomagają utrzymać zdrowe serce, wzmacniają odporność, poprawiają trawienie i chronią komórki przed starzeniem dzięki antyoksydantom. Nie tylko owoce, ale także liście i pestki czereśni mogą mieć lecznicze działanie, jeśli są używane z rozwagą. Jednak jak z każdym produktem, ważne jest zachowanie ostrożności, unikaj nadmiernego spożycia, zwłaszcza jeśli masz przewlekłe choroby. Pamiętaj, że czereśnie i ich składniki to naturalne środki wspierające zdrowie, a przy odpowiednim zastosowaniu mogą być świetnym dodatkiem do Twojej diety. Dbaj o swój organizm, słuchaj jego sygnałów i jedz świadomie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych przydatnych porad o zdrowiu i podziel się tym wideo z bliskimi, niech każdy dowie się, jak wiele korzyści czereśnie mogą przynieść w ich życiu.